Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie film, który na początku sprecyzuję Wam, na jaki będzie temat. Przede wszystkim będę otwierać perfumy zakupione w ciemno w formie testerów, dlatego takie szarobure, białe opakowania. A po drugie będę pokazywać Wam w drugiej części filmu, to taka dobra kobieta jestem i na początku pokażę perfumy, a dla tych, którzy jeszcze będą mieli cierpliwość oglądać w dalszym ciągu ten filmik, w drugiej części będzie mały haul zakupowy, jak takie gadżety. A dobra, no ale to w drugiej części. Anka, uspokój się, pokazuj, co masz do pokazania. Szybka akcja, żeby tutaj się nie... Mm. Zobaczcie, takie perfumy kupiłam w sklepie, który sprzedaje oryginalne testery. Moja, jedna z moich ulubionych marek, o ile nie najulubieńsza. O, i nawet z koreczkiem, no no proszę bardzo, po co przepłacać? A tak w ogóle to były w superowej cenie sto mililitrów Exit the King. O tych perfumach y, wiem tylko, jakie mają nutki i czego się mogę spodziewać, ale nie znam ich. To był zakup w ciemno. Ja nigdy się jakoś nie rozczarowałam perfumami tej marki. Jedne podobają mi się bardziej, drugie mniej. Mowa o marce Etat Libre d'Orange, tak gwoli ścisłości. Ale jako że się nie rozczarowałam, to jestem skłonna do zakupów w ciemno. A o tych perfumach, no to się naczytałam i pragnęłam ich od dawna. I tego zapachu nie było nawet w Discovery Secie. Przynajmniej nie przypominam sobie, żebym ja go kiedykolwiek wąchała, znała i miała do czynienia. No to teraz będzie moje pierwsze wrażenie. Exit the King. Wiecie co? Mi się to kojarzy z baśnią ym, Andersena Nowe szaty cesarza. Ojej. O, dobrze, dobrze, wow. Podoba mi się już to, podoba mi się to. Piękne, bo tu jest nutka mydła w tych perfumach i one jakoś właśnie tak mi się kojarzą z tą bajką, bo ten król niby y, szaty, a tak naprawdę y, wyszedł nagi, taki wymyty, taka skóra i... No dobra, Anka, ty to zawsze musisz w jakieś takie, takie ta, ta wyobraźnia ci, kurczę, tutaj pracuje na przyspieszonych obrotach i zawsze w jakieś rejony niebezpieczne pędzi, leci na złamanie karku. Mmm, ale ładne, ale ładne.
Uuu, dobra, jak zwykle dla ochłonięcia przeczytam Wam tutaj nutki tego zapachu. Tak w ogóle to jest określany przede wszystkim jako zapach mydlany. To na pierwszym miejscu, potem białe kwiaty, różany, piżmowy, aldehydowy, mszany, świeży, ziemisty. Wszystko, co lubię i wszystko, co sprawia, że perfumy są bezpieczne i fajnie używać takiego zapachu, ale, ale ładny, no, ładny zapach to jest. W ogóle to kiedy one? Dopiero w dwudziestym roku one weszły na rynek? O, to wtedy, wtedy, tak jak myliśmy te ręce. Może dlatego tak to mydło chcieli. To mydło było bardzo wtedy na topie, rzeczywiście. No i tak, nutki głowy, mydło, aldehydy, piżmo, różowy pieprz i taka przyprawa, która nazywa się Timur, ale nie miałam nigdy z Timurem do czynienia. Serce kwiatuszki, róża, jaśmin, konwalia, baza, mech, paczula, ambroksan i drzewo sandałowe. Ja na samym początku rzeczywiście to jest zapach, no tak czystego zapachu i rzeczywiście mydlanego, ale jednocześnie on ma w sobie taką świeżość, taki zew świeżości, jakiś powiew czegoś naprawdę czystego. To ja jeszcze u siebie nie miałam czegoś takiego. No jakieś tam piżmowe zapachy, białe piżmo czyste, coś w tym stylu, ale takie? Ale ładne i to, to, to takie lekko nawet takie ostrawe, bo te pieprzyki tam, później kwiatuszki, takie luksusowe mydło, jakieś takie, jak pamiętam z dzieciństwa, nie wiem, wtedy te mydła, a szczególnie jak się dorwało jakieś mydło, no już nie mówię o białym jeleniu, ale na przykład jakieś takie mydło z zachodu, co to szkoda go było używać i się chowało do szuflad, żeby ubrania ładnie pachniały. To jest takie mydełko piękne. Takie mydło tak luksusowe, że szkoda go używać. A w ogóle to nie wiem, czy ja tu pomacham tak trochę tym kciukiem, poobracam, ale błysk jest na skórze, więc mm, zapa- te perfumy to jest zakup zapachu sto procent udany. Dobrze, dobrze, jednak ta marka naprawdę nigdy mnie nie rozczarowała. Dobrze, to teraz przechodzimy do otwierania drugich perfum. Proszę bardzo. Tutaj takie sześćdziesiąt mililitrów od Karla Lagerfelda. Pamiętacie, niedawno Wam pokazywałam, będąc na wakacjach w Polsce, W Hebe, to było w Hebe, tak, bo w Rossmannie kupiłam Calvina Kleina te zielone, a no dobrze, dobrze, a Karla kupiłam w Hebe. No tu kupiłam online, bo jednak coś ta seria od tego Karla Lagerfelda przypadła mi do gustu. Proszę bardzo. Tym razem taka buteleczka, troszkę mniejsza od tej, którą już posiadam. Tokio. Tokio mam, a teraz przyszła kolej na Rzym. Rome Divino Amore, czyli boska miłość. No, Rzym, miasto wieczne, no coś w tym stylu, no dobrze. No to zobaczymy, jak Karl zobrazował perfumowo według tej marki Rzym. Tak na razie sobie hojnie spryskałam, ale jeszcze nie zbliżam nozdrzy do nadgarstka, tylko czekam. Dochodzić zaczęły do mnie cytrusy. Świeżutkie, takie soczyste. Uuu. Chwila na chwilę obecną same cytrusy. Już bym tak zbliżyła i zobaczyła, co dalej się będzie działo, ale to jeszcze wszystko... Dobra. Zieloność. Cytrusy bardzo soczyste i coś zielonego. Mm, no, no, no. To taki typowy włoski zapach wakacyjny. No włoskie wakacje w Rzymie. O, tu jakieś kwiatuszki też już się wydobywają na powierzchnię. Ale cytrusy takie naprawdę aromatyczno-zielone, cały czas obecne. Ale to jest ważne, że to nie są cytrusy kwaśne, jakieś takie ostre, takie, wiecie, no, no, no kwaśna, jakaś cytryna, taka, ta, takie, takie, wiecie, czasami te nutki cytrusowe są aż takie trochę nawet nieprzyjemne, zbyt kwaśne, zbyt natarczywe, takie agresyw, agresyw. Tu nie ma agresji. Mm, no, no dobra, to ja przeczytam, jakie tutaj nutki, bo y, nie doczekam się pewnie bazy w pięć minut, więc dowiemy się. A, no to dlatego, no to ja już tu widzę. Pomarańcza Neroli Petit Grain, gorzka pomarańcza. No bardzo tutaj te nutę głowy yy, skondensowali i napełnili tymi właśnie przed chwilką przeczytanymi nutkami. No rzeczywiście, to neroli, te olejki pomarańczowe, wszelkie rodzaje pomarańczy są, są. Yy, serce to będzie jaśmin, znowu mamy kwiat pomarańczy, no oda do pomarańczy w tym zapachu i orchidea, ale może tylko tak troszeczkę tą, o teraz już nutki bardziej właśnie serca zaczynają wychodzić.
Nie jest już tak bardzo cytrusowy jak na początku, taki soczysty, tylko taki się robi bardziej kwiatowy. No tak. A baza to będzie piżmo, drzewo sandałowe i bursztyn krystaliczny. Ogólnie na pierwsze wrażenie o tych perfumach powiem to, że to jest rzeczywiście oda do pomarańczy, do kwiatu pomarańczy, neroli i tak dalej. To wszystko jest połączone właśnie z pomarańczą. I taki jest elegancki przy tym. Nie jakiś taki hamowaty, zbyt ostry i agresyw, tylko w tę stronę taką, takiej wyważonej elegancji. No rzeczywiście taki zapach, który mógłby nosić nawet mężczyzna, unisex. To jest unisex, bo tutaj nie ma męskich nutek, ale latem w Rzymie te perfumy mogłyby nosić równocześnie i kobiety, i mężczyźni. Nie ma różnicy. Jakiś taki obywatel Rzymu. Jest y, fajnie. Y, to nie są znowu takie perfumy, żeby to był taki wielki wow, jak przy tym Exit the King, że rzeczywiście, ojej, one to rzeczywiście piękne. To są perfumy przyjemne, nie ma tutaj nutek, y, które są jakieś sztuczne, jakieś przeszkadzające, tak jak to już też powiedziałam, no agresji to tutaj nie ma. Wszystko miło i gra muzyka, Felicita i tak dalej, Albano i Romina Power. I po prostu na wakacje. To jednak zapach wakacyjny, więc muszę się pospieszyć z jego używaniem, chociaż w tych dniach rzeczywiście lato jeszcze tutaj się panoszy na włoskiej ziemi i nie widać jego schyłku chwilowo, więc na ten moment aktualny jeszcze poużywam, a później to sobie może je zostawię na kolejne wakacje. Ale nie żałuję, że kupiłam te perfumy, tak w ogóle to one kosztowały dwanaście euro. Tutaj w tej formie testera. A te, jeśli jesteście ciekawi, to też mogę powiedzieć, ile kosztowały. sto mililitrów w formie testera Exit the King czterdzieści euro. No a teraz przechodzimy już do mniej perfumowej drugiej części filmu. Tutaj wzięłam w ramiona moją przepastną torbę. Specjalnie taką torbę sobie kupiłam na zakupy, bo nie muszę nigdy kupować, jak, bo ja czasami właśnie noszę też takie materiałowe jakieś tam shopper bag, czy jak to się tam nazywa, takie wiecie. To nie reklamówka, no jak to, jak to powiedzieć po polsku? No torby na zakupy takie materiałowe. Ale nawet jak zapomnę, to i tak tu wszystko mi się zmieści. No to tak, moje zakupy.
Kupiłam sobie taką malutko, takie malutkie płócienko do malowania. Co to za wymiar w ogóle? Jest tu gdzieś napisane? No pewnie jest, tylko tak na szybko to teraz znajdź człowieku ten wymiar. Dobra, nieważne. Nieważne, bo nie widzę, ale malutkie to jest. Mniejsze od mojej głowy. I zobaczcie, z tyłu drewienka i tak dalej, naciągnięte po prostu płótno na... Dobrze, no to be, bo ja chciałam taki mini, miniaturowy obrazek też namalować. No, to sobie kupiłam. A teraz przechodzimy do y, rzeczy, które kupiłam w Action. Bardzo interesujących. Zostańcie jednak, obejrzyjcie ten film do samego końca, bo to będą takie interesujące okazy. Przy kasie kupiłam taki węzeł wręcz. Ym, ile tutaj tych szmatek? Szmatki z mikrofibry do czyszczenia. Będzie Ania coś czyściła. Zawsze takie szmatki się przydadzą, bo po paru użyciach to ja wyrzucam. No. A to, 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 to wiadomo, tam jakieś grosze kosztowało. Szmatki są. Jeśli tego byłoby mało, to kupiłam jeszcze dwa opakowania innych szmatek, w takich już nasączonych cytrynką. Też przy kasie to wszystko. Na ostatnią chwilę, kobieto, yy, poszalałaś na sklepie w Action, głupot nakupiłaś, gadżetów i tak dalej, to przy kasie kup sobie szmatki, żeby posprzątać w domu. No. I tu mam takie do kuchni, do, do, do innych pokoi, do... No, będzie się czyścić coś. Takie gadżety. Kolejny gadżet do czyszczenia yy, o zapachu bryzy nad, z nad oceanu. Kupiłam taką piankę do czyszczenia. No jeszcze z czymś takim nie miałam do czynienia. No chociaż może i miałam, ale nie tej marki. Fabuloza. No wszystko można tu czyścić, szczególnie jakieś wanny, jakieś zlewy, jakieś sanitaria i takie tam rzeczy. Nie wiem, czy to już używaliście, ale forma pianki zachęciła mnie do tego zakupu. Ja sobie tę piankę tam na przykład w zlewie rozpiankuję, niech ona sobie tam poleży i podziała. Mam nadzieję, że taka forma pianki będzie miała, no sama mi to wyczyści, że ja nawet nie będę musiała tej szmatki brać i przecie-, przecierać, już pianka to wszystko załatwi. Taką mam przynajmniej nadzieję. Nadzieja umiera ostatnia.
Kupiłam też ramkę, bo ja nie wiem, coś ja mam z tymi ramkami, że ja jak widzę jakąś taką oryginalną ramkę, to ja kupuję. No i tu jest ramka w takie, w takie kulki drewniane. Tak, to jest drewno. Dlaczego ono takie żółte wychodzi tutaj w tym aparacie? To jest normalny kolor drewniany. No. No. Można by nawet to drewienko sobie pomalować też jakoś fantazyjnie. No a jak nie, to zwykłe drewno też ładne. Eee, cóż dalej? Jejku, takie fascynujące zakupy. Jeszcze teraz, w tym tygodniu właśnie są na promocji yy, z tej mojej ulubionej actionowskiej marki Eliza Jones takie różne sera. I ja kupiłam właśnie te dwa rodzaje, zobaczcie. Proszę. Jedno to widzę, że tutaj ym, przeciw, przeciwwiekowe, przeciwzmarszczkowe jakieś, retinol, witamina E, a drugie niacinamidę i cynk. No, to ja lubię, bo to mają one naprawdę takie fajne te pepitki i te konsystencje takie, że tak ci się to w lico szybko wchłonie i nie zostawia żadnej tłustej powłoki i takich tam atrakcji. A no i na koniec dezodorant dla mojego młodszego syna, który takie dezodoranty to na tydzień mu starcza taki jeden dezodorant, jeśli dobrze pójdzie. Tak się dezodorantuje chłopak jak koniec świata. No, dobrze, to wszystko. Dzisiaj wieczorem ten filmik pójdzie w eter. Jak się będziecie nudzić przed snem, proszę bardzo, pomyślałam o, o was. Filmik nagrałam. No, kolejne przygotowują się, niedługo też się pojawią. I co to ja miałam powiedzieć? O, miałam wspomnieć, bo właśnie Agnieszka Miss Agi mi powiedziała, napisała komentarz pod ostatnim filmem, a ja dzisiaj u niej tę akcję wykonałam. Teraz, jak na przykład skomentujecie film albo yy, naciśniecie kciuka do góry pod filmem, że tam podobało mi się czy tam coś, to też można dać danemu filmowi punkty hype. To jest taka nowa funkcja YouTube'a, którą posiadają tylko kanały, nie wiem, no nie te, nie te takie wielgaśne, tam po sto tysięcy subskrybentów, tylko te takie trochę mniejsze, żeby właśnie one też mogły się w jakiś sposób rozwijać i mogły być zauważone przez, no nie wiem, innych oglądaczy YouTube'owych. Przez kogo będą zauważone? Zobaczymy. W każdym razie, jeśli macie ochotę, to waszym ulubionym twórcom możecie teraz Po naciśnięciu kciuka do góry dać także punkty hype, które tam się Wam wyświetlą, że możecie dać. No, to jeśli macie ochotę, czekam na punkty hype. A na koniec pozdrawiam Was wszystkich, udanego wieczoru, dobranoc, bo jak powiedziałam, planuję wrzucić ten filmik wieczorową porą, kiedy wszystkim będą już zamykać się oczy. No i to tyle. O, a tutaj mam też takie grzybki, co też niedawno kupiłam w Action, tylko nie nagrałam wtedy filmiku. No, to tam pełno jest takich jesiennych gadżetów, a tak w ogóle to z jesiennymi gadżetami w Action trzeba się spieszyć, bo teraz to już są gadżety na Boże Narodzenie. I to po prostu taki dziwny, dziwnie tak zobaczyć yy, ozdoby bożonarodzeniowe na początku września. Ale swoją drogą pomyślawszy, to tak naprawdę już niedaleko do tego Bożego Narodzenia. I tym y, optymistycznym albo i nie akcentem będę kończyć. Do zobaczenia niedługo. Cześć!